Dobra. Y, y, wakacje u cioci się... U, u, u cioty... Nie, cioci się skończyły. Czas wrócić do domu, gdzie ja mieszkam. A. Oj, ten Sylwester był bardzo głośny. Tak, nic nie pamiętam. Co tu robi koczotka? A no tak, po nocnym balowaniu się tak dzieje. Dobra, mam kaca, czas wezwać taksówkę. Szybkie obsługi widzę. Hmm.
Dobry!
Skądś pana kojarzę, ale mam kaca i nie pamiętam skąd. Dobrze, skoro tak. No dobrze, proszę do mojego domu.
Okej, a dokładniej.
No tam, no, do mojego domu.
Dobrze, a, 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 a muszę panu coś w tajemnicy powiedzieć.
Mów pan. I...
Ładny traktor.
Dziękuję. <laughs> Mojej cioci.
Rakiet... Rakietnicę kupił pan na Allegro?
Nie, to dom mojej cioci, więc ma tam y, auto namierzanie, y, auto namierzanie, y, ochroniarzy i... Czemu pan walnął w słup?
Ha! Już czterysta dwudziesty drugi, czterysta dwudziesty trzeci, czterysta dwudziesty czwarty, czterysta dwudziesty piąty, a
Chwila, chwila, panie... Nie! Tylko pan nie mówi, że ja, że to pan jest tym, no, tym, tym, no. Na czym ja skończyłem?
na tym, że to u cioci kupił pan to.
A, no to ciocia kupiła mi, y, znaczy sobie pod dom, y, aby złodzieje się nie wkradali. Czemu pan uderza w te słupy?
Liczę punkty. czterysta dwadzieścia sześć, osiem.
Ale, a, a, a to pan czasem nie jest czasem... O, patrz! Pan powinien na pociąg... Mniejsza, to na czym ja skończyłem? A, na czym ja skończyłem, bo po tym kacu to w ogóle.
O, bonus!
Właśnie, dlaczego pan uderza w te słupy? Proszę pana, pan odpowiada.
Tak, super.
A chwila, coś mi się przypomina, no co pan zrobił? Na, a, a na czym ja to skończyłem?
Na tym, że ciocia kupuje coś przez Allegro.
A właśnie, ciocia kupuje ochronie...
A.
No, czemu pan rozwala te słupy?
No tylko jeszcze czterysta punktów i dostanę premię.
O, chwila, coś mi się przypomina, no proszę uważać na sklepy, no tam jest seks. A to, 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 to na czym ja skończyłem?
O, sex shop!
A, no tak, że tam był dobry sklep, no. Dobra, ale pan wolniej jedzie, no. Czemu pan walnął w słup?
Patrz, niech pan patrzy na znak na górze.
Chwila, z kimś mi się pan kojarzy. Z kimś mi się...
Ze mną.
Nie! Tylko pan nie mówi, że pan jest tym złym taksówkarzem, który mnie dręczy przez pół życia. Nie!
Wie pan co?
<laughs>
<laughs>
Wiem.
Musimy iść na piechotę.
<laughs> To było przewidywalne. <laughs> Dobrze.
O, patrz pan, pojedziemy tym tutaj.
Nie, ja z panem nie jadę. Pan jest tym złym taksówkarzem, który mnie dręczy przez pół życia.
Jaki zły. Muszę tylko...
Po, chodź tu, chodź tu, czekaj. Wiesz jaki... Myślałem, że to broń, a to aparat. Wiesz pan, jak, jaki pan jest zły. Teraz to ja biorę na pana broń!
Nie! Aaaa!
No.
Moje koło!
Ciocia mi pożyczyła, więc nie marudź mi tu. No. Moja ciocia to ma arsenał dopiero. Mimo że y, pracowała w warzywniaku, ale nie wiem skąd ma takie dzi... dzi- No. No, wreszcie odjechał. Dobrze, przejdę sobie na drugą stronę, aby nie...
Pip!
Ty smarkaczu, złamałeś mi plecy!
O kurde! Bije mnie!
Won mnie z tego miasta! Ja chcę się dostać do domu. Najlepiej polecę samolotem. No tak, ciociu, dobra. Jak będę czegoś potrzebował, to zadzwonię. No, cześć. O, dobra. Jest lotnisko, pożyczymy sobie samochodzik. I lecimy na zamówiony samolot. Mam nadzieję, że ciocia dała dobrego przyjaciela swojego do sterowania tym samolotem. Szyby są przyciemnione.
Dobry!
Nie! <laughs> Nie! Zatrzymaj ten samolot.
Nie ma wała, nie ma! O kurde! Nie!
Nie w dół! Jezu, nie! Człowieku!
O! Dobra, wyrównałem lot.
Dzwo... Nie no, dzwonię do cioci. Ciocia?
O, patrz pan, tam coś jest.
Ciocia? Ciocia, słuchaj, wezwij dwa y, odrzutowce niemieckie y, i zrzuć bombę atomową lub zestrzel samolot. Y, do, co dopiero wystartowaliśmy i co ty masz za przyjaciela, no? Tak, chcę go zabić. Ja wyskoczę przed y, zestrzeleniem i przed zrzu zrzutem bomby atomowej, dobra? Dobra, to dzięki, cześć. Masz facet przerypane, leci bomba atomowa i dwie rakiety. Człowieku, to jest wojsko mojej cioci.
Na dole jest helikopter!
Nie, człowieku, nie! Przeżyliśmy. Gdzie pan jest? O, jak to?
Wysiadłem.
O, w mordę. Jaż...
Niech pan się da, zrobię panu zdjęcie.
Dobrze. Ale proszę poczekać, tylko wyjdę z kostnicy.
Biją się. Biją się. Pan poczeka chwilkę, dobrze? Już do pana jadę. Chwil, chwilkę, bo tu wiszę w powietrzu.
<laughs> Pojedziemy czołgiem.
Z panem wolałbym nie. Już chwilę poczekać, jadę. Wie, o, wie pan co, nawet wytrzeźwiałem, to ja sam wrócę do domu. Do widzenia. Mam nadzieję, że już się znik...
Nie.
Znaczy się żegnam, nie chcę się z panem jeszcze raz widzieć. Łączność zerwana. No i po facecie. Mam nadzieję, że nie jest hakerem.
Dzień dobry.
Co? A pan tu skąd? Przecież zerwałem łączność.
Jestem piratem i wiem o tym. A nie, to nie ta. Yy, nie wiem.
Ja uwielbiam ją. Ona tu jest.
Tu jest.
I ta... <laughs>
I hejci nam.
Proszę pana, proszę ze mną nie śpiewać, proszę się rozłączyć.
Nie.
Nie no, odrywam to radio. Won! No, poszło. Fajnie, je, jeszcze szkoda...
Płynę do pana.
Jak pan się ze mną kontaktuje?
<laughs> Telepatycznie.
Ale ja nie umiem... Co tu robi czołg? Pan tu był?
Nie.
To ja sobie nim pojadę, tak. Czy wcześniej?
Nie można.
Ja mogę. Facet mnie stąd wyrzucił, no co za cham. Kosmici mi porwali motor! Wiedziałem, że oni wrócą. Wiedziałem, że kosmici powrócą. Oni zawsze, oni nigdy mnie nie zostawią w spokoju, no. Jest pan tam?
Nie! O, trochę straszka mnie dopadła, ale jestem.
Węgielek, węgielek, kochany węgielek.
Na twardziejszą kupę wystarczy niewiele. Eee,
Ja się tylko pytam, gdzie, gdzie są ci kosmici. No, widziałem ich tylko w poprzednim odcinku.
Fruwam za nimi i ich szukam. O nie, zaraz walnę w budynek! To piętrowiec wieżowy!
Nie no, przestaję, przestaję myśleć, bo w ogóle ta telepatia. Proszę wyjść z mojej głowy.
Przez ten piętrowiec wieżowy nie, nie mogłem uderzyć w budynek. O kurde, co się z tym helikopteratem dzieje?
Myślałem...
Seks shop! O nie, nie spadam!
Chyba widziałem kosmitów.
Wiedziałem, że kiedyś taki seks shop mnie zabije. O, <laughs> zaparkowałem!
Dobra. To ja wrócę do domu. Jestem już w Los Santos. A nie!
Zaparkowałem!
Noż kurde, przez tego kaca zapomniałem, że mieszkają w Las Venturas, no. O w mordę. No to się pogubiłem. O. Pomyślałem, że tak po drodze do domu odwiedzę moją babcię.
Dobra, szybciej. O! Widzę, pojawił, pojawił się dodatkowy grób. Chyba dziadek znowu kogoś <clears throat> ujebał. Ech. Allah Akbar! Allah Akbar! Dobra, już. Babciu, dziadku, jesteście w domu? Jest motor, czyli muszą być w domu. Ale drzwi są zamknięte. Może są u pieska. Hmm. Piesuniu, przywitaj się z panem, chodź do budy. <laughs>
Dzień dobry.
Co?
Dobry.
Co pan? Co pan tu robi?
E, nic, już miałem wychodzić.
<laughs> Babciu, co ty tu robisz? O nie, w tej chwili mam wiadomość na czacie. Odczytam sobie. Aha. Babciu, chyba pan odrzutowcem przyleciał, tak?
Nie, to moje auto.
Dziadku, czemu się przebrałeś za psa? Proszę poczekać, proszę wyjść. Proszę wyjść.
<clears throat>
Proszę za mną. Babciu, wstań i się ubierz.
Tak.
A pan, co pan tutaj robił? Czemu pan y, to robił przy mojej babci? A ty, a, a, a ty, dziadku, czemu jesteś psem? Mówiłem ci, żebyś z tym skończył, no. Mów, czemu to zrobiłeś? I, i skąd ty w ogóle znasz moją babcię?
Jestem... E, e,
Komornikiem?
z gazowni.
Aha, dobrze. Więc mówię ci, nie tykaj mojej babci. Tak, grzeczny dziadek, grzeczny, masz ciasteczko, tak. Dobrze.
Ej, masz coś na twarzy.
Co?
Oczy!
<laughs> Dobrze, chodź tu. Ty, chodź tu.
Nie mogę wy... O.
Chodź tu.
Pomocy!
Zgwałciłeś me...
O, czekaj, muszę chwilę prywatności.
O nie, tylko szybko.
E, które to się do sikania było? E, niech pan poczeka, zapomniałem.
<laughs> Szybko.
Chyba to. A. Tu, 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 tu.
Ty chamie! Chodź tu. Złapię cię.
O, grób! Trzeba się pomodlić. O, przeskoczyłem. A!
Mówi...
A!
Mówiłem ci, żebyś się nie zbliżał do mojej rodziny.
A!
Chodź tu, mam shotguny.
A, a ja mam ręce. I skaczę! No kurde, goni mnie. Moje auto jest! A nie, to nie moje. Ej, gdzie moje auto? Um! Prawie bym spadł.
Zapomniałem... Zapomniałeś pan chyba taksówki. Dopadnę cię. Więcej nie będziesz woził biednych ludzi w taksówce.
Aaaa!
Alohomora!
Wyjdź stąd, że! Moje nogi, głupie nogi!
No nie. Po, ja też chcę wyjść. Po... Chwila, po... Poczekaj chwilę, dobra? Gdzie to było? O, dobra, już biegnę. Gdzie ty tam jesteś? Włączę sobie cheata. O, gdzie ty jesteś? Ja mam aima i nie schowasz się. O!
Pa, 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 pa.
Ale serio cię nie widziałem. I kill you.
Nie strzelaj pan! Na, na moim zegarku pokazuje, że mam...
To stój! Stój, to nie strzelę.
Okej.
Słuchaj pan. Więcej razy obiecaj mi pan, to pana nie zabiję. Więcej razy nie będziesz pan jeździł taksówką z biednymi ludźmi.
Okej. Z bogatymi.
<laughs> Z żadnymi ludźmi. Rzucisz pracę taksówkarza.
Okej, rzucę palenie.
I pilota. I, ma i, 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 i maszynisty.
Nie!
I żeglarza. I co tam jeszcze jest? I... Co tam? I ratownika. Zroz...
Co? Ja jeszcze ani razu ludzi nie ratowałem.
Zrozumiano? Chyba odwrotnie właśnie. Mniejsza z tym.
Ale potrafię rapować! Nie, patrzę.
Pokaż pan.
Ja, ja rapuję. Eee...
No, fajnie, że zarapował.
Nie, tak się rapuje. No, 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 no nie. O tak. Widzi pan, ja rapuję. Ja rapuję. Dobra, do widzenia!
Stój, bo cię zastrzelę łopa... Nie, nie łopatą. Chodź tu, zastrzelę cię.
Nie zastrzel mnie pan łopatą.
Miałem cię nie... Miałem cię nie zabijać, ale... Szkur.
Kała! O fuck.
<laughs> Zabiję cię.
Dobrze, nie, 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 nie. Aaaa.
Nie odpuszczę ci. Zaraz umrzesz, masz tylko jeden H P. Umrzesz za grzechy innych. Chodź, a...
A co, to mam full H P.
No nie. A ja się tyle siliłem, no.
Chodź pan, tam coś się świeci.
Ja pana dogonię. Dogonię pana, zabiję pana, zobaczy pan. Nie daruję panu życia.
Kosmici!
O nie! Tylko nie oni! Nie!
Już porwali mi sześć samochodów w tym tygodniu.
<clears throat> A mi cztery łodzie.
Jak pan tak szybko płynie?
Niech pan spację naciśnie i zasuwa pan tak jak ja. Brrr, jak motorówa.
No, no cały czas wciskam spację i nic to nie daje.
Brrr. Brrr.
Dobrze, to teraz y, gdzieś się wynurzmy i, i znowu będę chciał pana y, zabić, okej? No nie, skończyła mi się e- energia. Niech się naładuje trochę. Zobaczy pan, jeszcze pana zabiję dzisiaj. Zabiję pana, już do pana y, let, znaczy się płynę.
No nie, płyń szybciej.
Zabiję cię, zobaczysz.
Ale za co?
Dogonię. Za to, że cały czas zabijasz i zaskakujesz. Przepraszam, przepraszam to powiatku. Cały, cały czas jeździsz z biednymi.
Śmierdzi kapustą.
No, sorry, no. Bigos.
Eee, właśnie spotkała mnie dziwna rzecz.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, bo mi się musi naładować energia. Chwila, gdzie tu była? O, jest. No nie!
Bum, headshot.
BUM!
Headshot.
No, strzeliłem headshota.
O, to mnie nie znajdzie.
Gdzie ty jesteś? No nie, ktoś tu nadjeżdża. Ch- chciał mnie przejechać.
Okej, okej. Okay.
Ale co? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
No gdzie ty jesteś?
Okej, nie, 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 pan nie strzela. Za panem. Dobrze, poddaję się.
Ale gdzie pan?
Eee.
A, tutaj pan jest. Teraz tak, słuchaj pan. Więcej pan mi obieca. Mi opim... No nie. My...
Nie!
<laughs> Zabiję pana zaraz, jak pan nie przestanie.
Czemu ja dzika? Okej, okej.
<gasps> Uciekaj! To seryjna babcia znowu. Ona chce nas zabić.
O nie!
Ta babcia... Ta babcia nas po prostu pozabija. Babciu, mówiłem ci, żebyś odpuściła za snajperką, no.
Uciekajmy! Zobacz! Patrz ile kosmitów!
Inwazja!
Czemu ja nadal sikam?
Nie wiem, ma pan prostatę. Tyle kosmitów. To dlatego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mieli mi jeszcze porwać dwa auta. O nie. O nie, on tu jedzie.
Zapomniałem.
Przejechał mnie.
Żyję. Nic mi nie jest, chodź tu. Zabiję cię teraz.
Nie jeszcze.
No to poddaj się.
Okej, czekaj. E, poddaj się. O nie! Au.
No zabił mnie. Poczekaj pan, tam tylko się wskrzeszę. Czekaj. Idź do jedenaście, tak? No, ak- akceptuj pan zaproszenie.
Akceptuj. Nie ma go. Czemu ja nadal sikam?
Dobra, kontynuujemy. Zabiję pana, a, a nie, to nie ta broń.
Czemu za łopatę w głowę wbiłem?
Czemu sika pan łokciem? Z, pan jest kosmitą, tylko że innym, bo kosmici sikają przez palce. Wiedziałem, że... że pan jest ko- O, wreszcie sika pan tym, czym trzeba. Stój pan, poddaj się, bo strzelam.
Robię krąg, którym się przeteleportuję.
Bo strzelam. Stój.
Dobra.
No, teraz słuchaj. Jezu, schowaj go. Dobra, mniejsza. Teraz masz mi obiecać, że rzucisz pracę taksówkarza, że rzucisz pracę pilota, że rzucisz pracę rajdowca, że rzucisz pracę żeglowarza, że rzucisz pracę ratownika, że rzucisz pracę w wojsku przy odrzutowcu, w czojku i w ogóle nie będziesz już jeździł żadnymi pojazdami. Pływał, latał i cokolwiek tam. Będziesz po prostu grzeczny. O.
Czekaj, pan, ustawię się jeszcze raz.
Ale słuchał mnie pan.
No i niech pan tam dalej mówi. Niech pan dalej mówi.
No ja już skończyłem, teraz pozostało panu obiecać.
Eee... O!
<laughs> Mówiłem że panu, żeby pan nie sikał pod nogi. <laughs> A czemu pan nadal sika? <laughs> Il, il...
O kurde! Co się stało? Ślizgo tutaj.
<laughs> Serio? To niech pan obieca. <laughs> Pan ma obiecać.
Au! Ej, no chodźmy gdzieś indziej.
No to pan...
Ślisko tu. Chodź tu.
No to pan... Pan obieca.
Sikam panu na buta.
Kurde, co dopiero nowe. Widzi panu, odjęło panu całą kamizelkę prawie.
Mam cieczkę.
No nie, znowu pan mi na buta sika.
No niech pan się stąd ruszy.
Już! Dobra, odejdę. Wstawaj.
Okej.
Masz obiecać. Obiecujesz?
Obiecuję na wszelkie świętości, święte świętości.
Dobrze. Mam nadzieję, że pan dotrzyma...
A pokazać panu... O, o.
Co to było? Pan wyłączy tego A I breka i pan mnie posłucha, no.
O, o!
Teraz mam nadzieję, że pan dotrzyma słowa i... No, i tyle. To do widzenia.
O, nie sikam już!
No tak, skończyła się rozmowa, to już pan nie sika.
Ale widział pan tą sztuczkę, niech pan patrzy.
Mówiłem, że pana zaraz zabiję. Więc rusz się, rusz się stąd.
Ale niech pan... Niech pan patrzy. Sztuczka. Patrz pan.
Fajna sztuczka, teraz won mi stąd, ty idioto. Idioto, won mi stąd, no.
Okej.
No idź stąd, no.
A nie w tą stronę. Przepraszam.
Już, do domu.
Teraz, teraz będzie dobrze. O, proszę zobaczyć. Teraz będzie... Niech pan zobaczy. Tak, patrz pan. Teraz będzie dobrze.
<laughs> Dobrze, teraz pan płynie do domu.
Kosmici, nie!
Jest ich coraz więcej! Inwazja jak nie. Ej, weźcie! No nie. Po... Halo. No. Oni też uciekali przed kosmitami, no. A mnie nie wzięli, co za chamy. Po prostu chamstwo w państwie. Dobra, to wzywam taksówkę. A. Ha. No nie! Znowu ta babcia! Babciu, zostaw mnie. Chcę tylko taksówkę wezwać. Dobra. <clears throat> Dźwięk wybieranego numeru. Pi, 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 pa, pa, pi, pi, pu, pu, pi, pa, pa. <clears throat> Dzień dobry.
Dobry, dobry, dobry.
Czy dodzwoniłem się do firmy taks- taksówkarskiej?
Nie, tak, czemu nie?
Dobrze, chciałbym zamówić taksówkę.
Nie, dobrze, będzie za... Teraz!
O nie!
Ha, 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 ha.
Ja ci dam!
Dobra, dobra, niech pan już przestanie.
Mówiłem, że pana za...
Żart. To było prima aprilis.
Tylko że dzisiaj mamy drugiego maja.
Eee, no a prima aprilis jest w maju.
Pie... Nie, pierwszego kwietnia. Miesiąc temu był.
A, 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 głupi.
Zabiłeś mnie! O nie, teraz masz przerypane od mojej cioci. A od babci jeszcze więcej. No to co, kochani, kończymy ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie i, o, o, i oceniajcie, więc na razie.
Subskrybujcie. No, moi widzowie też się mogą pożegnać.
Ty też nagrywałeś?
Tak, i to jeszcze przed nagraniem, dlatego mówiłem, że takie lagi mam.
Aha, dobrze.
Czyli nagrywam po prostu tak, jak było poza pl- na planie naszego nagrywania.
Czyli tak samo jak w trakcie nagrywania, więc na razie.